No ale z tym przymierzem to tak trzeba, tak formalnie, czy to przypadkiem nie zakrywa nam serca Boga? Nie, wręcz przeciwnie. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem Słowo daje dziś wersję espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Odkrywamy temat przymierza i od razu przechodzimy do Psalmu 106, gdzie w wersecie 45 padają takie ciekawe słowa. I wspomniał dla ich dobra na swoje przymierze i pożałował ich w swej wielkiej łaskawości i wzbudził dla nich litość. To jest jeden z dwóch fragmentów psalmów, które będę chciał dzisiaj położyć przed nami w ramach odkrywania słowa. Ale zobaczcie, ciekawe, że kiedy ludzie błagali Boga, On wejrzał na nich i dla ich dobra wspomniał na swoje przymierze. Czyli nie odwoływał się tylko do swojej dobroci, do swojego kochającego serca, ale jest wyraźnie powiedziane, że wspomniał na swoje przymierze. Czyli wejrzał na tę umowę, na tę formalną umowę, która została zawarta wtedy między Bogiem a Jego ludem. I teraz zobaczcie, że to nie jest tak, że przymierze jest tylko jakimś takim hasłem formalnym. Nie. Przymierze to jest pewne odbicie, pewien zapis Bożego serca, pewna gwarancja, którą dostaje człowiek, żeby też po ludzku czuł się czy bardziej bezpiecznie, czy <laughs> bardziej, może użyję słowa, komfortowo, że ma to na piśmie, że Bóg, który jest Bogiem wiernym, jeszcze w swojej pokorze mówi do człowieka: słuchaj, żebyś był pewien moich obietnic, mojego słowa, zawieramy przymierze. Żeby to nie było tylko jakieś niewidoczne, ulotne, ale to przymierze było zawarte w konkretnym miejscu, na konkretnych warunkach. My dzisiaj cieszymy się przymierzem, które jest zawarte w Chrystusie Jezusie. I za tą formą przymierza, którą Pan Bóg ustanowił, kryją się Jego obietnice, kryje się sam Bóg, ponieważ On sam sobą gwarantuje to przymierze. Więc ciekawe jest to, że forma przymierza to nie jest jakaś tutaj kancelaria i nagle Bóg staje się wielkim urzędnikiem. On jest też Bogiem prawa. On jest też Bogiem zasad. On też jest Bogiem prawym, który wie, jak jest z dobrem, jak jest ze złem. Ale ciekawe jest, że zobaczcie, że od razu w tym psalmie 106 czytamy, że gdy wejrzał dla dobra człowieka na swoje przymierze, pożałował tych ludzi w swojej wielkiej łaskawości, właśnie od razu wzbudził dla nich litość. Więc jakby od razu widać, że to wspomnienie przymierza sprawia, że czytamy od razu emocje Boga, czytamy Jego uczucia, Jego kochające serce, które w tym przypadku odpowiada na modlitwy Jego ludu. I Ciekawe jest w Psalmie 74, w wersecie 20 jest modlitwa: Panie, wejrzyj na Twoje przymierze, ponieważ w całym kraju jest jęk i przemoc, wejrzyj na swoje przymierze. Czyli też tutaj Boży ludzie odwołują się do przymierza. W tym przypadku akurat nie odwołują się tylko do Bożej dobroci, do Bożej miłości, ale konkretnie mówią: Panie, zawarliśmy przymierze. Jesteś naszym partnerem przymierza, ratuj nas ze względu na przymierze. Więc zobaczcie, ciekawy wątek, że ta kwestia przymierza okazuje się tak bardzo praktyczna. I my dzisiaj też, gdy modlimy się, możemy odwoływać się do obietnic, jakie mamy. A pamiętacie, że w Jezusie Chrystusie, jak czytamy w liście do Koryntian, wszystkie obietnice są na tak. Na tak w Jezusie Chrystusie. Więc w Jezusie Chrystusie mamy gwarancję Bożej miłości, Bożego przebaczenia, Bożej mądrości, Bożej obecności, tego, że Bóg nas doprowadzi do nawrócenia. To wszystko jest obiecane w Jezusie Chrystusie. Dlatego najprostszą modlitwą, która nas wnosi w przymierze, to jest po prostu wezwanie imienia Jezus Chrystus. Jezus Chrystus. Pomyślmy w ten sposób o przymierzu i dziękujmy Bogu, który jest Bogiem przymierza, aby nasze doświadczanie Boga było jeszcze mocniejsze w konkretnych obszarach życia. Pomóż nam, Duchu Święty, żeby tak się stało. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.